Dzień dobry Pani Sabino.
Dzień dobry.
Jak tam się Pani czuje po zabiegu?
Super, super się goi, super wygląda.
Okej, jesteśmy teraz miesiąc po zabiegu, prawda?
Tak.
Okej, proszę zamknąć oczy. Blizna już jest wygojona. Jeszcze potrzebujemy troszeczkę czasu, troszeczkę więcej. Ona będzie zdecydowanie bledsza, będzie zdecydowanie mniejsza. Efekt będzie dużo ładniejszy, ale widzę, że oczy otwarte. Ile lat, ile lat mniej?
Otwarte.
Które to urodziny będą?
Mm, ale te takie już pozabiegowe, prawda?
Pozabiegowe.
Pozabiegowe to <laughs> na razie trzydzieści, ale dążę do dwudziestu pięciu.
dwadzieścia? Okej, dobrze. Czyli teraz mamy, teraz mamy trzydzieści, a dzisiaj zrobimy kolejne zabiegi, żeby jednak zejść do dwudziestu albo do osiemnastu, bo mąż tam czeka.
Świetnie. Dokładnie.
<laughs> Co najbardziej przeszkadza?
Ja mam dużą mimikę, dużo się śmieję, dużo mówię i to widać po mojej twarzy.
Jak na dwudziestolatkę to dosyć mocna mimika.
<laughs> Dziękuję. Ale jednak y, chciałabym się pozbyć pewnych elementów i rzeczywiście te okolice oczu, policzki, to tutaj ten znak czasu jednak najbardziej widać, więc super by było, jakby, jakby go nie było widać.
Dobrze, Pani Sabino, więc musimy się zająć przede wszystkim okolicą oczu. No niestety, te kurze łapki, super, że się Pani uśmiecha, widać, że kobieta jest przeszczęśliwa, radosna, ciągle zadowolona, ale musimy się zająć kurzymi łapkami. Musimy zlikwidować te i te zmarszczki, tak? One są najbardziej widoczne. Kolejna sprawa, którą ja bym się zajęła, to jest lwia zmarszczka. Niby Pani jest uśmiechnięta, zadowolona, a tutaj jest ten efekt taki, który dodaje agresji na naszej twarzy. Musimy się tego pozbyć. Proszę jeszcze unieść czoło do góry. Zmarszczki poprzeczne na czole nie są mocno utrwalone, ale u Pani są brwi na dosyć jakby niskim poziomie. Chcemy unieść troszeczkę te brwi, mhm. jednak żeby nabrały kształtu. Kolejna sprawa, jako że kompleksowo zajmujemy się tutaj twarzą, chcemy zająć się policzkami. Mamy tutaj takie charakterystyczne przedziały na twarzy, które dodają nam takiego efektu smutnej twarzy. Jeżeli delikatnie wypełnimy okolice policzków z jednej i z drugiej strony, pozbędziemy się tych smutnych kresek na naszej twarzy. Tutaj mamy te dwie okolice, które myślę, że Pani troszeczkę przeszkadzają, tak?
Tak.
Chcemy odbudować objętość, którą Pani miała kiedyś. Przez lata jakby utraciłyśmy tę objętość. Musimy odbudować troszeczkę łuki jarzmowe, tak zwane kości policzkowe, jak wszyscy pacjenci mówią. Musimy tutaj troszeczkę unieść tą okolicę, po to, żeby cała twarz się podniosła. Na pewno przeszkadzają Pani, może na ten moment delikatnie, bo Pani jest też bardzo szczupła, ale delikatnie przeszkadzają chomiczki, czyli skóra wiotka w tym miejscu.
Dokładnie.
Jeżeli delikatnie uniesiemy policzki do góry, automatycznie cała twarz podniesie nam się do góry, więc efekt będzie na pewno bardzo dobry.
I jeszcze jest jedna rzecz, którą widzę na Pani twarzy. Oczywiście nie chcę się czepiać, ale już jak wszystko, to wszystko. Jeżeli spojrzymy z profilu na Panią, zdecydowanie broda jest cofnięta. Chcemy delikatnie przedłużyć brodę. Jeżeli delikatnie ją wydłużymy do przodu, automatycznie buzia stanie się smuklejsza i ten profil będzie dużo lepszy. Czy jest jeszcze coś, co Pani przeszkadza?
Chyba wszystkie moje mankamenty pani doktor wymieniła. Chciałabym się tylko dopytać, w jaki sposób może mi pani doktor pomóc.
Ok, więc tak, jeżeli chodzi o okolice oczu, lwiej zmarszczki i zmarszczek poprzecznych czoła, to są takie najbardziej charakterystyczne mm, okolice, które po prostu likwidujemy poprzez podanie toksyny botulinowej. Jeżeli chodzi o pozostałe elementy, czyli policzki i brodę, wypełnimy delikatnie kwasem hialuronowym. Jest jeszcze jedna rzecz, jeden element, który widzę. Oczywiście później będzie, że lekarz wredny, ale szyja. Szyja. Tutaj szyja jest pięknie przykryta, więc ją mało widzimy, ale też widzę, że szyja jest, są charakterystyczne linie na, na szyi, dodatkowo szyja jest troszeczkę wiotka. Ja bym proponowała na szyję laser tulowy.
Plan idealny, tak.
Gotowa? Gotowa? No to zaczynamy. Będzie Pani czuła delikatne ukłucia, ale bez przesady. Preparat jest ze znieczuleniem, więc myślę, że dajemy piłeczki do ściskania?
Chyba nie.
Nie dajemy?
Chustkę sobie wezmę.
Dam piłeczki. Zabieg nie boli, ale na wszelki wypadek daję nasze ukochane żyrawki, żeby Pani mogła ściskać, jeżeli będzie bolało. Lewa strona jest zwykle bardziej bolesna. Wszystkie pacjentki bardziej się krzywią. Jak u Pani sytuacja wygląda? Jest ok?
Mhm. No i lepiej.
No jak widać, buzia jest uniesiona, delikatnie bródka jest wyciągnięta, więc automatycznie profil jest zdecydowanie lepszy.
Tak.
To teraz przechodzimy do ostatniej okolicy, najważniejszej. Oprócz tego, że rozluźnimy mięsień okrężny, czyli zlikwidujemy kurzołapki, dodatkowo zadziałamy dobrze na bliznę. Ona też się rozluźni, szybciej nam się ta rana wygoi. I będziemy działać.
Ale ja przepraszam bardzo, cały czas pani Sabina, pani Sabina, ja brałem udział też w nagraniu, tak? Podobno byłem naj, największą gwiazdą. Może mi, mi też coś zrobicie państwo, nie cały czas pani Sabina, ja wiem, że ona jest piękna, ale, ale ja też chcę być ładniejszy, bo razem na, na urlop wyjeżdżam, nie? I jak ja będę wy, wyglądał?
Tak, słyszałam.
Przynajmniej co, coś delikatnie, jaki retusz mały, no musi być, no.
To może co, może się podzielimy jednak i chociaż, chociaż oczyszczanie zrobimy razem?
Jakiś mały lifting przynajmniej, mały lifting.
Nie wiem, czy pan wytrzyma, no mężczyźni jednak mają niski próg bólu, więc może to jednak to oczyszczanie to będzie jedyny zabieg.
A ja lubię, jak, jak mężczyźni to. Dobrze będzie.
Zrobimy oczyszczanie w takim razie.
Dobrze będzie.
Jest pan gotowy?
Tak, jestem gotowy.
Dobra, to zrobimy.
Dziękuję ci w końcu. No.
Dzisiaj u pani Sabiny wykonamy zabieg na okolice kolan, który wykorzystuje technologię skoncentrowanych ultradźwięków o wysokiej częstotliwości. Ultradźwięki emitowane przez urządzenie oddziałują na kolagen w skórze, doprowadzając do jego obkurczenia oraz do produkcji nowych włókien kolagenowych. W efekcie otrzymamy bardziej napiętą, uelastycznioną i zagęszczoną skórę kolan.
Pani Sabina zmaga się z problemem wiotkości skóry nad kolanami. W pierwszej kolejności został wykonany zabieg z użyciem ultradźwięków. Jako drugi etap wykonamy zabieg z użyciem nici, które nam zrewitalizują skórę, zagęszczą tą skórę. W tym miejscu mamy największy problem, jeżeli chodzi o wiotkość skóry. Czy bolało?
No, bardziej bolało niż zakładałam, rzeczywiście, ale przyjemnie szybki zabieg. Dzień dobry.
Dzień dobry.
My mamy taką malutką niespodziankę. Chcieliśmy podziękować za tą niezwykłą atmosferę, która panuje w klinice i za opiekę, i za indywidualne podejście do pacjenta, i za otwartą atmosferę. To jest unikat.
Wręcz domowo.
<laughs> Dziękujemy bardzo. Pani doktor, bardzo dziękuję.
Dziękujemy, dziękuję. Dziękuję bardzo. Widzę, że przepięknie wygląda moja pacjentka.
Więc podsumowując nasz zabieg, uzyskaliśmy efekt liftingu twarzy, policzki zostały uniesione, cała utracona objętość została odzyskana. Jeżeli chodzi o lwią zmarszczkę, o zmarszczki poprzeczne czoła i kurze łapki, zupełnie wszystkie zmarszczki nam zniknęły. Ta okolica też jest bardzo mocno odświeżona. No i chyba najważniejszy zabieg, który wykonałyśmy u pani Sabiny, czyli zabieg plastyki powiek. Cały nadmiar skóry, który był, został usunięty. Są widoczne teraz delikatne blizny z jednej i z drugiej strony, ale jesteśmy dopiero dwa miesiące po zabiegu. W przeciągu pół roku te blizny nie będą praktycznie w ogóle widoczne. Pani Sabino, proszę powiedzieć, jak się Pani czuje? Jak, jak odczucia? Jak przebiegała rekonwalescencja? Czy coś bolało w domu? Jak, jak się Pani czuła?
Super, naprawdę ten pierwszy okres był, był lekko zaskakujący, ponieważ ja nigdy nie miałam żadnej operacji, więc to była dla mnie nowość, ale rzeczywiście nie odczuwałam żadnych dolegliwości, nie miałam żadnych efektów ubocznych.
Zasinienia, obrzęk, cokolwiek po, po zabiegu, mówię teraz o plastyce powiek. Czy, czy coś się działo?
Odrobinkę rzeczywiście oczy były zasinione, ale stosowałam się do zaleceń pani doktor, dzięki temu bardzo szybko wróciłam.
Z tego co wiem, to chyba Pan się bardziej stosował do moich zaleceń.
Mąż pilnował, to prawda, mąż pilnował bardzo mocno, żebym stosowała zalecenia pani doktor.
Okej. A jeżeli chodzi o pozostałe zabiegi, jak już możemy teraz podsumować, to który zabieg był najbardziej bolesny, który jakoś najgorzej Pani wspomina, który najlepiej?
Najlepiej zdecydowanie plastykę powiek. Rzeczywiście zaskoczyło mnie to, że tego bólu właściwie nie było, a efekt przekroczył moje oczekiwania. Nie spodziewałam się aż takiego efektu. Natomiast najbardziej bolesne były nici, które pani doktor stosowała u mnie w kolanach. Ten zabieg zaskoczył mnie pod względem bólu. Może to był efekt słabszego dnia, ale rzeczywiście ten zabieg był dla mnie najbardziej bolesny.
Proszę mi powiedzieć, jak Pan ocenia zabieg, jak efekty, jak, o ile, o ile lat teraz jest młodsza żona?
Diametralnie wygląd całej twarzy, cały owal. Ale jest to widoczne, gdy się zobaczy pierwsze zdjęcie przed zabiegiem, tak? A tak to mam już piękną nową żonę i czuję się z tym bardzo dobrze.
Bardzo się cieszę, że wzięłam udział w programie Kliniki Ambroziak. Dzięki temu mogłam poznać tajniki medycyny estetycznej. Mogłam się pozbyć mojego największego kompleksu, jakim były opadające powieki. Ale nie ukrywam, że największym plusem tego programu było to, że poznałam niezwykłą panią doktor, która się zajęła mną kompleksowo, doradziła i efekt jest naprawdę super. Także bardzo dziękuję pani doktor.
Dzięki klinice Ambroziak odzyskacie gibkość, jędrność i poczujecie się młodziej. Korzystajcie.
O, dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Uwielbiamy uszczęśliwiać ludzi.